Udało mi się skompletować wszystkie rzeczy potrzebne do naprawy przekładni. Zestaw, który zamówiłem, to oczywiście uszczelnienia. Koszt zestawu dwieście pięćdziesiąt złotych. Do tego są drążki kierownicze wraz z końcówkami, no i przewody, które poddałem galwanizacji, choć szczerze mówiąc miały być żółte, ale no dobra, najważniejsze, że nie korodują i ładnie wyglądają. I teraz, zanim to wszystko zacznę składać, powiem Wam, jak działa przekładnia, a właściwie co się w niej zużywa. Na początek listwa. Sprawdziłem, jest prosta, nie jest skorodowana e, i powinna działać przez najbliższe lata bezawaryjnie. W ręku mam rozdzielacz wraz z wałkiem. I teraz musicie pamiętać, że przez większość życia przekładnia pracuje e, w dojazdy na wprost, czyli tak naprawdę te elementy zużywają się tylko w jednym miejscu. Wszystkie wyboje na drogach, wszystkie krawężniki, dziury powodują, że te zęby tłuką o siebie cały czas i w jednym tylko fragmencie ta listwa zostaje zużyta. Część osób twierdzi, że można podkręcić listwę, czyli skasować ten luz, który powstał. Niestety, oprócz tego, że skasujemy luz w miejscu zużycia się listwy i wałka, to sprawimy, że przekładnia będzie chodziła ciężko na fragmentach, które nie są zużyte. No i to jest oczywiście pierwszy stopień do tego, żeby taka przekładnia po regeneracji pracowała trzy cztery miesiące, a następnie zaczęła ciec lub żeby zaczęły się jakieś dziać cuda z powodu zacinania się kierownicy w czasie jazdy, a to jest bardzo niebezpieczne. Więc listwa prosta. Sprawdzamy, czy nie ma tutaj miejscowego zużycia na, na listwie. No i teraz rozdzielacz. Jest to bardzo prosta przekładnia, więc w takim rozdzielaczu dużo się nie dzieje, ale warto pamiętać o tym, że mamy bardzo wysokie ciśnienia.
Dla tej przekładni około stu trzydziestu atmosfer, a ciśnienie jest potrzebne do wspomagania kierownicy. Przewodami olejowymi ciecz trafia do rozdzielacza. Przy skręcaniu kołami dzięki kanałom w rozdzielaczu ciśnienie rozchodzi się na jedną lub drugą stronę tłoka znajdującego się na listwie. W ten sposób praca, jaką musi wykonać kierowca, jest nieporównywalnie lżejsza niż w aucie bez wspomagania.